Szkoda, że nie jesteśmy o piętnastej. To jest trąbienie, to jest, są nerwy, to jest wyzywanie się.
Każdy legionowianin, który w godzinach szczytu jeździ wiaduktem w kierunku osiedla Piaski, zna to z autopsji. Jednak do tej pory klaksony i wyzwiska nie były na tyle głośne, aby można je było usłyszeć w ministerstwie. Dzięki wsparciu posłanki Alicji Dąbrowskiej, która zaangażowała się w doprowadzenie do realizacji przebudowy brakującego odcinka drogi krajowej numer sześćdziesiąt jeden, to się zmieniło.
Moje zaangażowanie wynika z kilku przyczyn. Po pierwsze z, z, ze zbliżających się wyborów do Europarlamentu, w który kandyduję z tego obszaru. Po drugie jestem mieszkańcą, mieszkańcem Marek pobliskich, więc problemy dojazdu do Serocka przez Legionowo znane mi są osobiście.
W piątek osobiście mógł się im natomiast przyjrzeć Zbigniew Rynasiewicz, minister odpowiedzialny za transport w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju. Zanim jednak na własne oczy przekonał się, jak ogromnym problemem jest wąskie gardło na krajówce, spotkał się w Urzędzie Miasta z posłanką Alicją Dąbrowską, prezydentem, starostą, przewodniczącym Rady Miasta i komendantem policji.
Rozmowy w Ministerstwie Infrastruktury prowadzimy od dłuższego czasu, także dzisiejsze spotkanie z ministrem to jak gdyby było, jak gdyby było ukoron-, ukoronowaniem, y, tych rozmów i przekonywaniem, że sytuacja w Legionowie wymaga jednak realizacji.
I przede wszystkim padła na nim bardzo ważna dla mieszkańców Legionowa deklaracja.
Chcemy się włączyć w przebudowę tego następnego odcinka, który zatrzymuje ruch w Legionowie. Ze środków, które rokrocznie planujemy w ramach Krajowego Funduszu Drogowego, jak również ze środków budżetowych, będziemy tą inwestycję wpisywać do realizacji.
Przebudowa trzeciego odcinka drogi krajowej numer sześćdziesiąt jeden miałaby się rozpocząć w przyszłym roku, a zakończyć w dwa tysiące szesnastym.
Myślę, że ta przebudowa tej drogi wreszcie jak gdyby udrożni ten ruch i, i, i ułatwi, że tak powiem, życie mieszkańcom Legionowa, a z drugiej strony tym wszystkim, którzy przejeżdżają przez Legionowo, jadąc no, w piękne turystyczne miejsca Polski.
Bo trzeba pamiętać o tym, że droga krajowa numer sześćdziesiąt jeden nie ma tylko znaczenia regionalnego. To przecież zarówno droga na Mazury, jak i za wschodnią granicę.
To bardzo ważna deklaracja, bowiem do tej pory stanowisko ministerstwa było dosyć milczące. Ta droga ma znaczenie dla Legionowa, dla powiatu legionowskiego, dla sąsiednich powiatów. Bardzo intensywnie od roku mobilizowaliśmy samorządowców w kilku powiatach, kilkunastu wójtów, burmistrzów do tego, żeby poparli nasz projekt. Niestety nawet to poparcie bardzo wielu samorządowców nie pozwalało osiągnąć tego, co udało się osiągnąć dzisiaj. Mam nadzieję, że te najbliższe miesiące przyniosą realizację tego projektu.
Entuzjazmu, choć trochę stonowanego i ostrożnego, nie krył jednak przede wszystkim prezydent Legionowa.
Sama obecność ministra, który ma kilkadziesiąt tysięcy kilometrów dróg pod sobą, i to dróg ważniejszych, to trzeba obiektywnie powiedzieć. Przecież ta dla mieszkańców Legionowa i powiatu legionowskiego jest absolutnie najważniejsza.
Sama jego obecność dobrze świadczy o jakby stosunku do tego tematu. No i ta deklaracja, która w końcu padła, tak, ostateczna, że w przyszłym roku się ta inwestycja rozpocznie, no jest na pewno cenna.
I trzeba, jak mówi przysłowie, kuć żelazo póki gorące.
Jest jeszcze zadanie, żeby zmotywować budżet państwa, żeby w ciągu jednego roku to zostało wykonane.
A nawet jak to się nie uda, to dwa tysiące szesnasty po tylu latach czekania nie jest z pewnością zbyt odległą perspektywą.